Przygotowując się do tego wywiadu, mieliśmy okazję zapytać bezpośrednio Was, z czym się obecnie mierzycie, jakie macie problemy. Wskazywaliście nam jasno, że obecnie ciągle czujecie stres, przytłoczenie tym wszystkim, co się dzieje oraz mimo tego, że nie robicie nic konkretnego, to czujecie zmęczenie. Dlatego stworzyliśmy kampanię Poproszę Uśmiech.
Przed nami bardzo ważny wywiad z naszym ekspertem Natalią Kajką, która specjalizuje się w pracy z dziećmi i młodzieżą, a co najważniejsze, od początku pandemii prowadzi badania naukowe na temat depresji wśród młodzieży.
Jeśli to dla Was ważny temat, to zostańcie proszę do końca, bo pojawi się tam naprawdę bardzo dużo konkretnych informacji.
Zapraszamy.
Cześć Natalia, bardzo cieszę się, że zgodziłaś się na rozmowę z nami, bo wiem, jak dużo z młodzieżą działasz i wiem, jak dużo problemów wspólnie udało Wam się już rozwiązać. Temat jest ważny, bo nie wiem, może to jest taka moja odważna myśl, ale czuję, że to, co obecnie się dzieje, to jeden z największych problemów społecznych dotyczących młodzieży, jaki kiedykolwiek w ogóle istniał, a na pewno w przeciągu kilkunastu ostatnich lat. I właśnie o tej młodzieży dzisiaj będziemy rozmawiać, bo w momencie, w którym ja miałem 16 lat i wyobrażałem sobie to, jak będzie wyglądać moje życie, kiedy ja będę miał lat 20, no to myślałem, że to będzie poznawanie ludzi, to będzie doświadczenie życia, to będzie, wiesz, imprezy i w ogóle doświadczenie tego wszystkiego. No realia wyglądają tak, że poznawanie ludzi ogranicza się do widzenia ikonki oraz imienia, nazwiska na zajęciach online. No i niestety teraz tych rzeczy do robienia jest bardzo mało. Co więcej, mimo że robimy tak mało rzeczy, to jesteśmy zmęczeni nic nie robieniem. To jest w ogóle ewenement. I chciałem zapytać Ciebie, jakby się do tego odniosła. Jak Twoim zdaniem wygląda to od strony młodych ludzi, z czym teraz się zmagają?
Nataniel, bardzo dziękuję Ci za to zaproszenie, za możliwość udziału w tym wywiadzie. Cieszy mnie bardzo to, że Ty jako przedstawiciel pokolenia młodzieży dostrzegasz te rzeczy, które są trudnością dla Twoich rówieśników czy też Twoich młodszych kolegów, bo świadomość tego, że te czasy są trudne i to, co obecnie się dzieje, jest trudne, jest pierwszym krokiem do tego, żeby właściwie sobie móc pomóc. Niewątpliwie to wszystko, co przed chwilą powiedziałeś, jest prawdą. Ja nawet obserwuję ostatnio taki paradoks tego, że paradoksalnie my robimy bardzo dużo, ale bardzo monotonnych działań i jesteśmy zmęczeni tym robieniem bardzo dużo, ale w zakresie tego małego zróżnicowania działaniami. To znaczy, że wstajemy, włączamy komputer, czasem w piżamie, czasem bez. Siedzimy 7 godzin na lekcjach online, czasem coś zjemy, pewnie jeszcze przy komputerze, rozmawiając z koleżankami czy kolegami na dodatkowych platformach, po czym z powrotem wracamy do naszego pokoju, zamykamy drzwi i siedzimy przed ekranem monitora przez kolejne godziny.
Z ostatnich naszych badań, które były prowadzone dla młodzieży, pytaliśmy się Was, jaki średni czas spędzacie przed monitorem komputera teraz, obecnie w trakcie pandemii. Zatrważające było to, że średnia tego czasu jest bliska 10-12 godzin. Rekordziści potrafili nawet po 18 godzin na dobę spędzać przed monitorem komputera i telefonu. Jest to o tyle trudne, ponieważ średni czas przed pandemią był określany przez Was na 5 godzin, a obecny czas, który poświęcacie na sen, to tylko 7 godzin. Zatem popatrzmy, że większość Waszego życia koncentruje się po prostu wokół monotonii, wokół działania na komputerze, na telefonie. I to poczucie zmęczenia, które towarzyszy Wam jako młodzieży, może mieć bardzo różne źródła. No na pewno nie jest zaskoczę nikogo tu, jeśli powiem, że po prostu jesteśmy zmęczeni przebywaniem z komputerem, przebywaniem z monitorem, że bolą nas oczy, że może boleć nas głowa. Natomiast to, na co bym chciała zwrócić uwagę, to pomyślałam sobie o tym zmęczeniu tą monotonią i tym, że brakuje nam zróżnicowanych działań z akcentem na działania, brakuje nam kontaktów z rówieśnikami, brakuje tej namiastki normalności chociażby, która by zwiastowała, że pandemia się już zakończy, że ciągle młodzież jest w takim okresie napięcia i wyczekiwania i pewnej nadziei, że za chwilę zakończy się pandemia i wrócą do szkolnych ławek i będą mogli podejmować te działania, które podejmowali przed pandemią, a z każdym kolejnym dniem gdzieś okazuje się, że ten czas nauki zdalnej będzie jeszcze trwał. To wiąże się z takim poczuciem doświadczania psychologicznej straty, przeżywania swoistej psychologicznej żałoby, bo młodzi ludzie doświadczają straty najlepszego okresu w swoim życiu, który właśnie zaakcentowałeś. To jest ten czas, który był dedykowany dla nich, żeby się spotykać, żeby imprezować, żeby poznawać swoje granice i siebie nawzajem, a w tym momencie sprowadzeni do tych ikonek w komputerze, o których mówisz, jesteśmy wykluczeni z tego, aby być drugą osobą i dystans fizyczny zaczyna nas po prostu bardzo dzielić.
To jest niesamowite, co mówisz, słuchaj. W sensie w momencie, w którym ja to sobie wszystko przekładałem na swoje i rzeczywiście utożsamiam się bardzo mocno z tym i zarazem czuję, że to jest bardzo przykre i w momencie, w którym uzmysłowiłem sobie, że w taki sposób żyje obecnie 90, może 95% młodych ludzi, to jeszcze bardziej dopadł mnie ten smutek. I to jest naprawdę niezwykłe, z jak dużą skalą problemu teraz się mierzymy. Zastanawiam się, jeśli chodzi o to zmęczenie, czy to jest tak, że to jest naturalne i możemy to w ten sposób wyjaśniać sobie, czy może powinniśmy się już w którymś momencie tym zmęczeniem zaniepokoić? Trochę pytam tutaj o moment, kiedy to zmęczenie będzie naturalne, a kiedy będzie to już depresja i powód do zmartwień.
Mhm. Nataniel, Twoje pytania są bardzo ważne. Myślę, że są bardzo ważnym głosem dla młodzieży, ponieważ jest to taki dylemat, który tyczy się obecnie tego, co młodzi ludzie przeżywają, a być może brakuje im takiej wiedzy, że większość tych doświadczeń to jest po prostu reakcja adaptacyjna, depresyjna na sytuację, która ich spotyka. I ten moment zmęczenia, zniechęcenia, braku sensu czy smutku, który im towarzyszy, jest w obliczu tego, co aktualnie się dzieje. Natomiast w sytuacji, kiedy mogą oni dotknąć pewnej namiastki rzeczywistości, pozwolę sobie tutaj się odnieść do takich doświadczeń, jak miesiąc temu były próbne testy ósmoklasisty, próbne testy, próbne matury, kiedy to młodzież faktycznie szła do szkoły i w trochę innych warunkach niż dotychczas, bo w maseczkach i z zachowaniem odpowiedniego dystansu społecznego, w pewnym reżimie sanitarnym pisała te egzaminy, to to, co się okazało niezwykle ważne, to to, że oni mogli się znowu spotkać fizycznie, że doświadczyli takiej społecznej też akceptacji na ten wzajemny kontakt. I okazało się, że jeśli ktoś przejawiał na co dzień taką reakcję adaptacyjną, depresyjną, to w trakcie spotkania ze swoimi rówieśnikami zapominał w ogóle o zmęczeniu, zapominał o smutku, nagle miał poczucie, że wszystko wróciło do normy. Natomiast moment, w którym mówimy o depresji, to jest taki moment, kiedy kogoś przestają cieszyć już rzeczy, które dotychczas sprawiały przyjemność. To jest moment, który nie tylko jest związany ze smutkiem, jak nam się wydaje, ale przede wszystkim z bardzo dużą drażliwością, z wybuchami niekontrolowanego gniewu, który jest połączony z wycofaniem, z poczuciem bezsensu i kiedy mamy możliwość wykonywania działań, które dotychczas sprawiały nam przyjemność, wycofujemy się, izolujemy się. Kiedy zaczynamy myśleć o śmierci, kiedy życie traci dla nas sens. Są to takie sygnały, w których warto zwrócić się o pomoc, bo nie jest to już reakcja adaptacyjna na sytuację, która ma miejsce, ale być może są to pierwsze sygnały, które wskazują na depresję u młodzieży.
Mhm, okej. Przygotowując się do tego wywiadu, do tej naszej dzisiejszej rozmowy, ja bardzo mocno pytałem młodych ludzi odnośnie tego, co zaproponowali mi, w sensie, co by mi podpowiedzieli, żeby jaki temat poruszyć na tym dzisiejszym wywiadzie. I często pojawiły się bardzo proste pytania na zasadzie: ej, jak poradzić sobie z lękiem, jak poradzić sobie ze strachem, jak poradzić sobie z tym całym niepokojem, przytłoczeniem, jak poradzić sobie po prostu z trudnymi emocjami. Natalia, czy są jakieś sprawdzone sposoby, jak to robić, czy co byś tutaj podpowiedziała?
Emocje mają to do siebie, że bardzo łatwo się przenoszą z jednego obszaru na drugi. Czasem jest tak, że w życiu obawiamy się jakiejś jednej konkretnej rzeczy, ale z czasem, kiedy sytuacja zdaje się być zagrażająca, mamy tendencję do przenoszenia naszych obaw, naszego lęku na inne obszary naszego życia. Sytuacja pandemii powoduje, że bardzo wielu młodych ludzi faktycznie doświadcza bardzo silnych lęków, właśnie związanych z tym mechanizmem przeniesienia. Jeżeli chodzi w ogóle o emocje, to ważne jest to, aby nie starać się kontrolować, ale zarządzać efektywnie emocjami. Co prawda w eterze internetowym można często zobaczyć pewne takie slogany: kontroluj swoją złość, kontroluj swój lęk. Natomiast generalnie z kontrolowaniem bywa tak, że do momentu, kiedy kontrolujemy emocje, one są okiełznane, ale w pewnym momencie, kiedy przestaniemy je kontrolować, to są totalnie poza naszą kontrolą. Dlatego warto jest zmienić myślenie z poziomu kontroli na poziom zarządzania. Jeśli ja jestem zły, jeśli jest we mnie dużo złości, to mogę tę złość przeformułować w coś kreatywnego, w coś konstruktywnego. Zamiast iść przed blok i krzyczeć, zamiast iść i uderzać nawet, nie wiem, w poduszkę, mogę wyrazić tę złość w sposób twórczy, poprzez rysowanie, pisanie, poprzez kontakt ze swoimi przyjaciółmi, czy to spotkanie, jeśli jest taka możliwość osobiste, czy przez rozmowę przez telefon, czy poprzez granie i śpiewanie szant, o których wspomniałam kilka minut wcześniej. Podobnie bywa z lękiem. Kiedy boimy się czegoś, nachodzą nas bardzo często różne myśli, od których chcemy uciec. To taka automatyczna reakcja nasza.
Dokładnie, dokładnie o to mi chodziło.
Natomiast im bardziej chcemy uciec od tych nieprzyjemnych, niekomfortowych myśli, tym bardziej one zaczynają nas nachodzić. Zasada jest nieco podobna jak z powiedzeniem tylko teraz Nataniel, nie wyobrażaj sobie wielkiego różowego słonia, a nasz mózg automatycznie pokazuje nam obraz wielkiego różowego słonia. Więc jeżeli ja próbuję mówić, tylko teraz się nie martw, tylko teraz nie myśl o tych najgorszych i najczarniejszych scenariuszach, to mój mózg właśnie produkuje najtrudniejsze scenariusze, które tym bardziej wpływają na mnie w sposób stresujący i generalizujący nasz lęk na te różne obszary życia. Ważną umiejętnością jest spotkanie się ze swoimi emocjami. To jest właśnie ten moment zarządzania. Aby móc efektywnie zarządzać ludźmi, zasobami czy też emocjami, trzeba przede wszystkim ich poznać. Podobnie jest z lękami czy z martwiącymi się myślami. Warto jest skoncentrować się nad tym, jakie myśli krążą mi po głowie, których obawiam się najbardziej, dlaczego są dla mnie takie istotne. Jest takie ćwiczenie psychologiczne, które pozwala przywołać pewną trudną myśl i wyobrazić sobie, że dzisiaj na moment tego ćwiczenia teraz przestaję być sobą. Wyobrażam sobie, że ta myśl jest produktem w sklepie, do którego mogę podejść bezosobowo, nie tylko jako ja, wziąć ten produkt, czyli tą myśl martwiącą, ten lęk w swoje ręce i obejrzeć go z każdej strony, jak gdyby był, nie wiem, na przykład piłką. Ta sytuacja powoduje, że rozłączam się od tej emocji trudnej, łapię większy dystans do tego, co się dzieje, a przede wszystkim daje mi poczucie kontroli nad tą sytuacją, o której w danym momencie myślę. Także tak podsumowując, myślę, że to nie kontrola emocji, tylko właśnie współpraca z nimi, poznanie ich i efektywne zarządzanie.
Że <clears throat> teraz mam bardzo dużo możliwości na to, żeby z młodzieżą współpracować i docierają do mnie jasne sygnały, w sensie w pewien sposób czuję już, że ludzie wręcz wykrzykują to na różnych forach internetowych, grupach na Facebooku, że ej, ja mam problem. Często ubierają to w różne formy, ale rzeczywiście taki przekaz da się odebrać. I zastanawiam się, co mogłyby te osoby zrobić w kontekście tego, żeby jak sobie z tą własną depresją poradzić albo z raczkującą depresją, jak temu zapobiec, jakie kroki można podjąć. Gdzie szukać pomocy?
Nataniel, myślę, że troszeczkę dokonam takiej małej dygresji, ale bardzo mi się spodobało to, co powiedziałeś na samym początku, że tak naprawdę celem czy ideą tych wspólnych for internetowych i wykrzykiwanie tych podobnych haseł Ma na celu takie poczucie zjednoczenia, ma na celu doświadczenie takiego wsparcia społecznego. W badaniach psychologicznych bardzo często akcentujemy rolę właśnie wsparcia społecznego w sytuacji kryzysów i przeżywających zaburzeń. Myślę, że w zaburzeniach depresyjnych wsparcie społeczne jest również bardzo, bardzo ważne, bardzo istotne. Stąd też, kiedy mówimy o tych forach internetowych, o tej zbiorowej ścianie żalu, o tej zbiorowej ścianie może czasem wyrażonego gniewu, mam wrażenie, że to pełni podwójną rolę. Z jednej strony to daje mi upust, to ja mogę powiedzieć, że mam już dosyć, że mnie to przekracza, że jest to dla mnie trudne, ale z drugiej strony mam takie poczucie bycia w kontakcie z innymi ludźmi, którzy doświadczają bardzo podobnego stanu, jakiego ja doświadczam. To pełni bardzo istotną rolę dla Was jako młodzieży, ponieważ w tym okresie, kiedy najlepsze lata Waszego życia są właśnie teraz, potrzebujecie bardzo lustra społecznego, Waszych rówieśników, tego, żeby zobaczyć, co Was łączy, w jakim stopniu przeżywacie, czy podobnie, czy różnie pewne zjawiska. Natomiast gdy jesteście zamknięci w swoich małych ekranach z wyłączonymi kamerkami, kiedy nie macie tej interakcji ze sobą, zaczyna Wam po prostu tego wsparcia brakować. Także w pewien sposób ta historia, którą przytoczyłeś, myślę, ma też w sobie bardzo duży zasób.
Dobra, Natalia, a powiedz mi, gdzie możemy szukać pomocy? Jeśli czujemy, że naprawdę z nami nie jest okej, że już nie radzimy sobie, jesteśmy tym wszystkim absolutnie przytłoczeni, co w takiej sytuacji, gdzie możemy szukać pomocy?
Wiesz co, ostatni okres pokazał mi bardzo ciekawe zjawisko, ponieważ ja na co dzień pracuję z dziećmi i młodzieżą, więc myślę, że jestem na bieżąco w tych pytaniach, które mi tutaj zadajesz. Niemniej jednak te zjawiska, które mają miejsce, za każdym razem mnie zaskakują. Pół roku temu razem ze studentami psychologii prowadziliśmy taki projekt kierowany do młodzieży i kierowaliśmy go właśnie do młodzieży, która przejawiała objawy depresyjne. Zachęcaliśmy do tego, żeby wraz z rodzicem zgłaszali się do naszego projektu. I to, co było dla mnie zaskakujące, to to, że większość osób zgłaszających się do tego projektu to właśnie była młodzież. Nie ich rodzice zgłaszali tę młodzież, ale to właśnie młodzież zgłaszała się do tego projektu i w kontakcie z nami, mailując, dopiero prosiła swoich rodziców o to, aby faktycznie na jakimś etapie rodziców do tego projektu włączyć. Także widzę, że ta potrzeba wsparcia psychicznego dla młodzieży zaczyna już osiągać taki poziom, że młodzież sama dochodzi do wniosku, że potrzebuje pomocy i zaczyna jej szukać.
Myślę, że ważną informacją jest to, że z powodu pandemii wiele poradni przyuniwersyteckich otworzyło się na taką bezpłatną pomoc dla nas, dla ludzi, dla młodzieży, dla dzieci i prowadzą bezpłatne konsultacje psychologiczne, psychiatryczne, psychoterapeutyczne online. Także myślę, że to też jest taki moment, myślę, że to jest też taka ciekawa propozycja dla młodych ludzi, którzy zastanawiają się nad tym, gdzie takiej pomocy szukać. Oprócz tego działają również telefony zaufania kierowane czy dedykowane dla dzieci, młodzieży, czy też młodych dorosłych. No i tutaj przeze mnie rekomendowana metoda to właśnie porozmawianie z rodzicem o swojej potrzebie, o tym, żeby też odpowiedzialnie znaleźć specjalistę, żeby nie był to specjalista przypadkowy, tylko żeby znaleźć po prostu osobę, która w danej tematyce, daną tematyką się zajmuje, która pracuje z dziećmi i z młodzieżą i która na pewno pomoże.
W pełni to rozumiem. Chciałbym doprecyzować jeszcze ten element dotyczący rodziców. Przygotowując się do tego wywiadu, ja miałem okazję rozmawiać, pytać młode osoby odnośnie z tym, z jakimi oni problemami się mierzą i często wskazywali właśnie, że bariera stoi trochę na linii oni, rodzice. O co chodzi konkretnie? Pojawiają się takie głosy na zasadzie, a teraz wszyscy tak mają, albo ej, przecież nikt cię nie bije, albo o, wyolbrzymiasz, to nie jest przecież takie poważne. Czuję, że rodzice mają bardzo niską świadomość w tym zakresie i pytanie, jak młodzi ludzie mogą sobie z tym poradzić.
Nataniel, myślę, że kampania społeczna, którą prowadzi Fundacja Młodych Liderów, jest świetną odpowiedzią na Twoje pytanie, ponieważ w momencie, kiedy kierujemy zapytanie, w jaki sposób pomagać dzieciom z podejrzeniem depresji albo dzieciom z rozpoznaniem depresji, specjaliści z reguły wypowiadają się na temat tego, czego w pierwszej kolejności nie mówić. Kiedy zastanawiamy się nad tym, czego nie mówić, znajdują się wszystkie przykłady, o których przed chwilą powiedziałeś. To jest porównywanie, to jest zawstydzanie, to jest często implikacja poczucia winy. Są to wszelkiego rodzaju komunikaty, które zniechęcają młodzież do tego, żeby zadbać o swoje zdrowie psychiczne i zaopiekować się sobą. Oczywiście w dużej mierze wynika to z nieświadomości. Rodzice często myślą, że tego typu komunikatami wzmacniają swoje dzieci, motywują je, czy kierują ich uwagę w stronę działania. Natomiast depresja jest takim tematem, który wymaga bardzo dużo delikatności, bardzo dużo bezpieczeństwa. I jeżeli ktokolwiek z nas odsłania się przy nas, mówi nam o tym, że jest mu trudno, że w tej obecnej sytuacji sobie nie radzi, to znaczy, że przekracza w dużej mierze swoją strefę komfortu i takiej pomocy potrzebuje.
Ta kampania, którą prowadzicie i ten panel, który został już nagrany, kierowany dla rodziców i nauczycieli, tam w nim padają szczegółowe odpowiedzi dotyczące, jakie komunikaty budować do swojego dziecka, jak wspierać swoje dziecko. Ja nawet pozwoliłam sobie na to, aby przygotować dla rodziców takie materiały w PDF do pobrania, które będą umieszczone pod tym nagraniem, gdzie znajdą się właśnie przykłady takich komunikatów zachęcających i budujących poczucie bezpieczeństwa dla młodzieży, tak aby mogli czuć się na tyle bezpiecznie, aby o tą pomoc poprosić. Bo myślę, że to jest w ogóle pierwszy krok do zdrowienia.
Fenomenalnie. Bardzo fajnie, że ten plik się pojawi. My go oczywiście podrzucimy tutaj też w linku poniżej, bo czasem właśnie ważniejsze od tego, co mówić, może być to, czego nie mówić, nie? W sensie, żeby unikać tych stwierdzeń takich, które mogą tylko pogorszyć stan naszego dziecka. To jest bardzo istotne. Fajnie, że to się pojawiło. Natalia, jeśli chodzi o pytania, które miałem przygotowane, to wszystko. Pytanie, czy chciałabyś przekazać jakiś komunikat teraz do młodych ludzi, którzy nas oglądają i których samopoczucie, kondycja psychiczna może nie być najlepsza?
Tak, myślę, że motorem do działania jest działanie. Jeżeli ktoś z Was doświadcza teraz takiego poczucia smutku, pustki, rozdrażnienia, poczucia bezsensu, ma takie poczucie, że ten stan się nigdy nie skończy, że czujecie się przytłoczeni tym, co się dzieje, to chciałabym Wam powiedzieć, że pierwszym krokiem zadbania o siebie, zaopiekowania się sobą jest wyskoczenie z błędnego koła monotonii i rutyny, która Was przytłacza. Nadajcie swojemu dniu pewien rytm, inny niż dotychczas. Zadbajcie o to, aby wyjść z łóżka, aby się przebrać, aby się pomalować i aby te memy, które krążą w sieci, ja o 8 rano w szkole i ja o 8 rano na zdalnych, nie były prawdą. Zadbajcie o siebie w kwestii spacerów, wietrzenia w pokoju. Ja wiem, że mogą być to takie wskazówki, które wydają się dla Was śmieszne, natomiast są one niezbędne do tego, żeby zadbać o swoje zdrowie psychiczne. Bądźcie otwarci na prośbę o pomoc. Jest wielu specjalistów, wielu ludzi, którzy na pewno w kontakcie z Wami będą chcieli Wam pomóc i nie bójcie się o tę pomoc prosić.
Super, bardzo Ci dziękuję. Na dziś to wszystko. Dziękuję. No i bomba! Mamy to! I udało się.